Dzień dobry, witam Was serdecznie i dzisiaj mam Wam do zaproponowania zrobienie naprawdę przeuroczej maskotki ze skarpetki. Na pewno w Waszym domu zdarza się tak jak w każdym, że skarpetki cudownym sposobem giną. Na pewno macie jakieś pojedyncze i właśnie te dziś wykorzystamy. Popatrzcie i miłej zabawy. Ja, jako właścicielka kotów, miałam dostęp do żwirku, takiego dla zwierząt, i jego właśnie użyję jako wypełnienia króliczka. Wy możecie użyć piasku, żwirku, tak jak ja, albo ryżu.
Na dziś to już wszystko. Jak widzicie, ja stworzyłam prawdziwego szaraka i pasujemy do siebie kolorystycznie. Bardzo jestem ciekawa Waszych prac, ale mam dla Was jeszcze wskazówkę praktyczną. Mianowicie wypełnienie tych stworzonek, a szczególnie żwirek dla zwierząt i ryż, mają właściwości absorbujące wilgoć, więc można to sympatyczne stworzonko zastosować praktycznie jako pochłaniacz wilgoci wszędzie tam, gdzie to jest potrzebne. Polecam. Dziękuję Wam za dzisiaj. Do zobaczenia i bawcie się dobrze.